Czy wiedzieliście, że jeden z najgorszych ataków terrorystycznych w historii Japonii został przeprowadzony zwykłymi parasolami? 20 marca 1995 roku tokijskie metro tętniło życiem podczas porannego szczytu. Tysiące pasażerów wsiadało do pociągów linii Hibiya, nie wiedząc, że pięciu członków sekty Aum Shinrikyo niosło plastikowe torby z płynnym gazem sarin. Lider sekty Shoko Asahara rozkazał przeprowadzić atak, który miał wywołać rządowe represje i spełnić jego apokaliptyczne przepowiednie. Sekciarze przekuli torby zaostrzonych parasolami i uciekli na stacjach, pozostawiając śmiercionośny gaz w zatłoczonych wagonach. W ciągu minut pasażerowie zaczęli się dusić, mieć drgawki i tracić przytomność. Władze początkowo nie wiedziały, co się dzieje. Panika ogarnęła całe miasto. Śledztwo ujawniło zaawansowane laboratorium broni chemicznej sekty i plany znacznie większych ataków. Podczas aresztowań znaleziono zapasy sarinu, wąglika i innych broni masowego rażenia. To miał być tylko test przed ogólnokrajową wojną chemiczną, która mogła zabić miliony ludzi.